Mówię o pieniądzach, kurwa, dziesiątkach, setkach tysięcy euro, a nie, kurwa, jakichś groszach, dzieciaku. Czaisz? Ja spróbuj się do Knikiego też albo coś. Czaisz? Nic nie zarabiam, przecież nie pracuję.
No i czemu zabijasz? Dawno nie jadłeś, co? Wyszedłeś z kokonu dwa razy mniejszy dzisiaj.
Lubię się napalę i spierdalam, byki. Muszę coś pomyśleć, wykąpać się.
I spójrzcie.
Wyłączyć telefon, kurwa.
Spójrzcie. Fajnie cię widzieć znowu. Przed chwilą mucha ostro się rzucała, ale już się uspokoiła. Powiększymy go jeszcze dla was, żeby go było dobrze widać. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? No, bo zaraz wyjdziesz.
Nie wiem, czemu trzeba wam pokazać, kurwa, jak to się zmieniło wszystko.
Stój. Ja cię nigdzie nie wypuszczam.
Jak tu, kurwa, ceny poszły do przodu, kurwa, ozdoby euro.
Dobra, zamykam go, bo wyjdzie.
Masakra, piętnaście pięćdziesiąt, kurwa, tak samo, kurwa, kurwa.
Cyk!